Dzień dobry, dzień dobry. W imieniu uczniów Szkoły z Charakterem mam przyjemność przywitać pana Piotra Weisera. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan był naszym gościem już na Śniadaniu z Mistrzem, teraz jest pan gościem w trochę innej, w innej rzeczywistości, nie dosłownej, a u nas to się nazywa nauczanie zdalne. Uczniowie mogą naszej rozmowy posłuchać na Facebooku, mogą posłuchać jej na platformie edukacyjnej. I moje pierwsze edukacyjne takie bardzo pytanie nawiązuje do pańskiej wizyty w Gliwicach, kiedy opowiadał pan o Marku Hłasce. I jeżeli mamy taki specyficzny czas za naszymi drzwiami, za naszymi oknami, która z książek Marka Hłaski wydaje się panu taka najbardziej właściwa, jeżeli można użyć takiego słowa, do czytania w tym czasie?
Najbardziej ponura może to jest Sława córka piekarza, prawdopodobnie ostatnia jego polska powieść, z, wydana tuż przed śmiercią, znaczy napisana tuż przed śmiercią, później pisał jeszcze tę swoją amerykańską, niedokończoną powieść Palcie ryż każdego dnia. I być może ona ze względu na taką, taką przygnębiającą, ponurą atmosferę, bardziej niż tematykę, byłaby tutaj takim, taką lekturą, która mi przychodzi na myśl. To nie znaczy, że ja bym polecał ją do czytania teraz, dlatego że może za dużo, za bardzo epatowalibyśmy tą, tą, tą sytuacją taką trochę klaustrofobiczną, w której się znaleźliśmy, ale ta Słaba córka piekarza to jest taka właśnie klaustrofobia państwa polskiego zniewolonego, totalitarnego, stalinowskiego, która, której synonimem jest może więzienie, prawda? Z drugiej strony ta, ta powieść może nam przywrócić, gdybyśmy przeczytali jednak, zdecydowali się na, te, na wejście w tę ponurą atmosferę, ona by nam mogła ustawić dobrze proporcje, dlatego że my w tej chwili jesteśmy, siedzimy w domach, ale nie boimy się, że ktoś do nas załomocze skoro świt i wywlecze nas z tego domu, dlatego że jesteśmy nieprawomyślni politycznie. Dlatego wydaje mi się, że i, i w ten sposób można dzisiaj czytać tę ostatnią polską powieść Marka Hłaski.
Ale y, czy nie wydaje się panu, że po raz pierwszy ktoś, kto od wielu lat spotyka się z książkami czy z lekturami Marka Hłaski, może tak dosłownie poczuć to, co w jego książkach się pojawia podskórnie, czyli poczuć lęk?
I tak i nie. Na pewno tak, dlatego że To doświadczenie, które my przeżywamy teraz, być może rzeczywiście od czasów stalinowskich, nie chcę powiedzieć od czasu drugiej wojny światowej, żeby nie wytaczać armat w tej chwili, nie porównywać naszej sytuacji z rzeczywistością czy tym zjawiskiem społecznym, które jest, które jest dużo dalej idące, ale niewątpliwie tak, no strach jakiś towarzyszy nam. Wyjście z domu może się wiązać z no nie tyle nie, nie, nie wróceniem do niego, ale z zarażeniem się, trafieniem do szpitala na kwarantannę, czy też wręcz pod respirator, i zwłaszcza dla starszych ludzi. Natomiast nie dlatego, że to doświadczenie, Hłasko był człowiekiem drugiej wojny światowej, to było jego doświadczenie założycielskie, jego mit założycielski, można powiedzieć. I ja nie sądzę, że, żeby on się specjalnie, gdyby <laughs> w naszej sytuacji w tej chwili, żeby specjalnie się nad sobą użalał, dlatego że przeżył jako chłopiec powstanie warszawskie, przeżył, miał przynajmniej w domu to doświadczenie drugiej wojny światowej, okupacji, zagłady. I ono, jeżeli ja słyszę w tej chwili i czytam porównywanie tej naszej sytuacji do tego, co się stało, działo w czasie wojny, czy, czy, czy ten, tą moc tego doświadczenia, to nie zgadzam się z tym, dlatego że, dlatego że ten nasz koronawirus minie, natomiast nie pozostawi zgliszczy, nie pozostawi zniszczonych miast, nie mamy nalotów dywanowych, które, których doświadczył Hłasko, jego matka, prawda, także, czy jego, jego pokolenie. Także z jednej strony tak, i ta, ta powieść byłaby takim memento, prawda, dla nas dzisiaj, ale z drugiej strony, powtórzę jeszcze raz, ona pozwoliłaby nam, jej lektura pozwoliłaby nam na dobre uchwycenie proporcji.
Ale y, y, czy samo y, jakby poznawanie Hłaski y, buduje taki wewnętrzny spokój, czy taką, taki wewnętrzny niepokój?
Nie, to lektura Hłaski w ogóle nie prowadzi do żadnego spokoju. To są rozedrgane teksty, one są przepojone, nie chcę powiedzieć cierpieniem, ale na pewno, nie chcę powiedzieć fatum, ale na pewno nieszczęściem. I ono towarzyszy Hłasce. Ja sądzę, że on stanąłby po stronie tych autorów, którzy uważają, że dobra powieść czy dobra sztuka bierze się właśnie z, z cierpienia, nie, nie, z, nie z przyjemności, nie ze szczęścia. Nie, to nie są, to są powieści często duszne, czy ta proza jest często duszna, ona jest, ona jest wręcz przygnębiająca i ja bym optymizmu w niej nie szukał. Także to, jeżeli ktoś, ktoś by szukał odskoczni od tego, tego naszego domowego aresztu, jeżeli tak mogę powiedzieć, to nie u Hłaski.
Ale y, y, Hłasko w młodości był człowiekiem bardzo Dużo czytającym. W momencie, kiedy w pokoleniu młodych ludzi, w dzisiejszych jakby rówieśników Marka Hłaski, czytanie no nie jest przymiotem takim codziennym i większość obywateli kraju nad Wisłą unika czytania, mówię o takich wynikach statystycznych, prawda? To gdyby przyjąć taką hipotezę, że Marek Hłasko jest teraz z nami i ma ten czas kwarantanny spędzić i zabiera z sobą książki swoje, które dla niego są ważne, jak pan sądzi, jako znawca jego twórczości, jego życia, jakie książki on by z sobą zabrał na ten czas?
Co by czytał? Nie zapominajmy, że Hłasko zmarł w roku, w, pod koniec lat sześćdziesiątych i późniejsza proza, późniejsza proza była mu nieznana. To, co miał ze sobą zawsze, to był Dostojewski i Biblia. Prawda? To są, to są te, te teksty, z którymi się nie rozstawał i które czytał wciąż. Na pewno, na pewno by sięgnął do i optymizmu mógł szukać u Hemingwaya. To ponad wszelką wątpliwość. W ogóle u tej wielkiej czwórki amerykańskich pisarzy, czyli u Faulknera, Steinbecka, Caldwella i Hemingwaya, i do nich by być może odesłał. Hemingway daje taki, można powiedzieć, power, to znaczy on z jednej strony przedstawia człowieka uwikłanego w różne sytuacje, często na własne życzenie, ale człowieka, który, który wychodzi przynajmniej moralnie, zwycięsko z nich, prawda? To jego, to jego arcydzieło, czyli Stary Człowiek i Morze, kiedy stary rybak łowi swoją, swoją wielką rybę, swojego wielkiego, wielkiego merlina, ale obżera mu rekin ją, prawda, i wraca z niczym do swojego małego portu, do swojej, do swojej miejscowości, do swojej chaty. Wraca moralnym zwycięzcą, prawda, stoczył tę walkę i, i zachował, no, koniec końców życie, prawda. Więc, więc on pewnie by odesłał do Hemingwaya, do jego, do jego opowiadań, zwłaszcza do tych First forty-nine Stories, do tych pierwszych czterdziestu dziewięciu opowiadań. Tam na pewno znajdziemy wiele siły i takiego optymizmu, ale, ale nieprostego. Takiego optymizmu, który może dać nadzieję, prawda? Tak, tak mi się wydaje, to by Hłasko, te książki Hłasko mógłby czytać dzisiaj.
A jakby pan zestawił jego fascynację opowieściami Hemingwaya z jego pierwszą taką bardziej popularną opowiadaniem i zekranizowanym opowiadaniem o innej nazwie, po filmie jako Baza Ludzi Umarłych, a książka jako Baza Sokołowska.
Czy tutaj, gdyby naszych słuchaczy odesłać czy do filmu, czy do książki, to takie spotkanie i Hłaski, i Hemingwaya w tych tekstach, czy w ekranizacji tego tekstu jest możliwe?
Jeszcze raz powiem, i tak nie, dlatego że u Hłaski mamy do czynienia, przynajmniej w tym, w tym tekście, ale na pewno i w filmie jest to pokazane dosyć, dosyć mocno, i oczywisty, mamy do czynienia z pewnym fatum. U, u Hemingwaya nie było takiego zjawiska. Proszę zauważyć, że Hemingway wysyłał swoje postaci gdzieś w świat, na polowania, na morze, w różne trudne sytuacje, na fiestę w, w, w Pampelunie, prawda, aby walczyć z bykami. Ale oni jadą i szukają guza na własne życzenie. Później już nie ma odwrotu często, ale, ale to jest, to jest ich wybór. Natomiast u Hłaski człowiek jest uwikłany w sytuacji, której sam nie stworzył i której nie może uniknąć. Te, ta, ten film, ta, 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 ten tekst, ten film, on jest właśnie taki, prawda? To znaczy tutaj akcja jest przeniesiona w filmie na Bieszczady. Rzecz się dzieje oryginalnie u Hłaski na Dolnym Śląsku, ale, ale to, to mniejsze nawet o to. Ważna jest ta sceneria, prawda? Te, te czeluście, te przepaście, prawda, w której, w której kończą niektórzy, niektórzy z, z, z bohaterów wraz ze swoimi samochodami, prawda? To jest też taki mały epos o maszynie towarzyszącej człowiekowi, prawda? O, o, o samochodzie, którym, którym on, który staje się dla niego trumną często, prawda? To bardzo pesymistyczna lektura jest dla mnie. Ja uważam, że, że te, te literackie powieści Hłaska i opowiadania, one, ma, one mają jednak taki idealistyczny, powiedział, optymizm. Tutaj tego nie widzę i, i, i yy, tak, żebym jej nie polecał może do lektury dzisiaj, chociaż, chociaż mi się nawet bardziej film podoba niż, niż ten tekst, yy, chociaż to rzeczywiście wielkie, wielkie dzieło, tak, że warte niewątpliwie poświęcenia czasu może z bardziej optymistycznej scenerii, sytuacji.
Ale już w Pana opisie przecież pojawia się to podobieństwo do naszej sytuacji, bo użył Pan tego słowa fatum, prawda, że coś jest od nas, wpływa na nas, ale my na to nie mamy żadnego wpływu, jest to całkowicie od nas niezależne i my też nie mamy jakiejkolwiek możliwości na to odpowiedzenia jakąś większą siłą, jakąś większą możliwością.
Tak, proszę jednak zauważyć, że ci bohaterowie, którzy w tych Bieszczadach czy na tym Dolnym Śląsku są uwikłani w, w tą, tę sytuację, której nie stworzyli, oni nie mają dokąd wrócić tak naprawdę. A dla nas, po pierwsze, my jesteśmy w azylach własnych domów w tej chwili, a gdzież bardziej bezpieczni niż w domu, to z jednej strony. Oni nie mają swoich domów. To są ludzie, nie chcę powiedzieć bezdomni, ale niewątpliwie samotni. I to jest ta, ta, ta kluczowa różnica. No, my jesteśmy, my jesteśmy we własnych domach, oni ich nie mają. My nawet nie musimy nigdzie wracać, bo, bo jesteśmy na miejscu, natomiast oni, natomiast oni wrócić nie mają gdzie. I to jest, i to jest różnica. My nie, my nie żyjemy w świecie fatum, tylko w świecie przyrody, która postanowiła nam wystawić rachunek i dać jeszcze jedną szansę, podejrzewam, prawda, za miesiąc, dwa, trzy. Natomiast tutaj rachunek wystawia historia tamtym postaciom i nie daje drugiej szansy.
Ale
Także to jest to fatum.
ja myślę, że gdyby może przyjrzeć się i filmowi, i książce trochę bardziej przygnębiająco, nawet w stosunku do tego, co nas dzisiaj i w tym momencie spotyka, to jednak gdzieś na plecach wielu z nas czuje fatum jeszcze konsekwencji gospodarczych właśnie tej niemożności powrotu do takiego, takiej rzeczywistości, jaka była przed pandemią.
Tak, ale jeżeli miałbym znowu odnieść się do Hłaski i jeszcze raz powiedzieć o, o proporcjach, one są jednak, my nie wiemy, co się stanie, prawda? Natomiast ja się zastanawiam nad naszym światem, skoro miesiąc, dwa czy trzy, i to wszystko nawet staje w miejscu, prawda? I, i, i nasza gospodarka zaczyna, czy w ogóle gospodarka globalna, widać, jaki to jest system naczyń połączonych w tej chwili. Jeżeli ona zaczyna kuleć, to ja nie bardzo chcę wierzyć w to, że to będzie dramat porównywalny z pierwszą czy drugą wojną, prawda? Bo wtedy mieliśmy do czynienia z nalotami dywanowymi na, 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 na polskie nie tylko miasta. Mieliśmy z kilkoma, kilkudziesięcioma milionami ofiar. Mieliśmy do czynienia z nową rzeczywistością społeczną, którą trzeba było zbudować. A teraz te metody pracy, zarabiania i wydawania pieniędzy my mamy. Więc nie chciałbym, może ja jestem nadmiernym optymistą, a może te moje lektury także pozachłaskowe, ja czytam o wojnie i okupacji zagładzie od dwudziestu kilku lat w zasadzie wszystko, one mi nie pozwalają użalać się nad sobą, ani być może nawet nad światem, choć oczywiście doceniam to, to co się dzieje, prawda, no ten, ten dramat we Włoszech, w Hiszpanii, czy, czy ludzi, którzy umierają po prostu dlatego, że dlatego, że są za słabi, aby wygrać z tym, z tą zarazą. I nie, nie trywializując, nie lekceważąc. I jednak gdybym patrzył na ten nasz świat z lotu ptaka, to jednak nie uważam, że jesteśmy w sytuacji dramatycznie, dramatycznie beznadziejnej. Prawda? Także taki optymizm jednak po tych mrocznych moich lekturach, także Kładki, one, on mi towarzyszy dzisiaj.
A zatem wydaje mi się, że to dobry moment, żeby naszą rozmowę optymistycznie skończyć, żeby już nie drążyć tych pesymistycznych tematów i dziękuję za ten optymizm przekazany naszym słuchaczom.
Dziękuję bardzo.
Życzymy wszystkiego dobrego, a przede wszystkim dużo zdrowia i mam nadzieję, że tak jak wcześniej żeśmy rozmawiali, uda nam się Pana namówić na rozmowy przy herbacie, a one już mają nieco dłuższą formę.
Jestem do dyspozycji i pozdrawiam całą szkolną społeczność.
Dziękujemy pięknie. Pozdrawiamy Pana.
Dziękuję bardzo.